Coaching to jest temat, który mnie interesował od wielu lat i tak naprawdę chodzi koło mnie od kilku lat. I cieszę się, że znalazłam w sobie odwagę do tego, żeby iść w tym kierunku, który tak naprawdę od dawna dyktowało mi serce. Coaching to jest fenomenalny sposób na pomoc drugiemu człowiekowi. Ja się skupiam na kobietach, bo kobiety są mi w tej materii bliższe. I tak naprawdę dzięki temu, że działam w Akademii Pozytywnych Kobiet, to się stało namacalne, to się stało realne. Okazało się, że mogę, że mam pokłady i wiedzy, i chęci w sobie do tego, żeby rozwijać się jako coach. Uważam, że poziom empatii, który mam, który od zawsze miałam, związany też z moją pracą zawodową, może fantastycznie przełożyć się na pomoc drugiej kobiecie i te doświadczenia, które były moim udziałem, te doświadczenia, które oczywiście nie tylko te dobre, głównie te negatywne, ta zmiana, którą przeszłam na wielu płaszczyznach, może bardzo pomóc i chciałabym bardzo pomagać w ten sposób. Coaching jest ważny dla mnie, ale to, co ważniejsze, pomaga drugiej osobie, a to jest dla mnie największa radość.